Że aż się po prostu sam się dziwię, jak to można bardzo łatwo z takiego guru, nauczyciela, wszystkim innym bardzo łatwo dawać rady, ale jak mnie coś złapie, no to ja sobie nie potrafię poradzić. Nie? Znaczy ja już to dawno stwierdziłem, że to już ktoś mądrzejszy ode mnie to napisał, że łatwiej jest znaleźć źdźbło trawy wokół bliźniego niż belkę w swoim oku. No ale ja dzisiaj właśnie takie coś przeżywam. Nie? Tak się stało. Tak naprawdę się zaczęło od tego, że zaczęło się dobrze, nie? Ja tam jak kończyłem to swoje picie, te 8 lat zapijań, to miałem gdzieś około 20 komorników. <clears throat> No i teraz jakoś tam wychodzę z tego. Ale zobaczyłem, że moje problemy się rodzą wtedy, jak ja coś mam. Nie? I tak się stało, że coś tam mam. Nie? Mam telefon, który mi się ciągle psuje. Jakieś cuda wychodzą. I to już mnie rozwala. Rozwala mnie to. Jestem po prostu nieprzytomny. Nie? Jak ja nie mam dojścia do internetu i do tych swoich portali społecznościowych, czyli jestem uzależniony. A ta druga rzecz, ktoś mi tam oferował jakieś pieniądze, nie? I tak, jakieś tam paręset złotych, nie? Słuchajcie, ja momentalnie straciłem spokój. Zobaczyłem, że ja już jestem chory. Ja mam tyle tych wydatków, na które bym wydał te pieniądze, nie? Chociażby kupna telefonu, nie? Ale okazuje się, że jest to za mało, żeby kupić dobry telefon. Później wiele jest takich rzeczy, które tam mi są potrzebne. Nawet nie mam dentek dobrych w rowerze, ale to też takie, żeby pojechać tym rowerem i żeby nie martwić się, to taka nieprzebijająca się kosztuje około 200 zł taka opona, nie?
Ale też podobno się przebija. <laughs> Także nie ma złotego środka. Najlepsze byłyby te w ogóle bez lanę kauczukową, nie? I słuchajcie, i wpakowałem się w takie te, że no nie potrafię sobie sam poradzić. I dzisiaj jeszcze na dodatek po tym świątecznym takie, tak żeśmy spali i tam 7 rano i jakaś pani tam z psa przywiązała naprzeciwko mojego okna, bo ja mieszkam koło nocnego takiego monopolowego i ten pies tak zaczął jadać. I ja jeszcze byłem przed modlitwą, ale tej pani powiedziałem, bardzo mam wielką prośbę do pani, ze względu na tego psa, żeby pani go tu nie przywiązywała. A ja to mam w dupie, co pan prosi i tak dalej. I mówi, jutro o 6 rano go tu przywiążę. No i oczywiście <clears throat> bielmo <clears throat> na oczy, krew. I później nagle zdałem sobie sprawę, że nie mogę zrobić czegoś, nie mogę powiedzieć czegoś, czego później nie zrobię. No i zacząłem coraz mniej mówić <clears throat> i ją prosić. Tam druga pani się włączyła. Mówi, no i słuchajcie, i w końcu zakończyłem to tak, że uklękłem na kolana i zacząłem się modlić o te dwie panie, o tego psa, <laughs> o tych wszystkich ludzi. I to tyle w tej kwestii.